I teraz ważna sprawa, to co mówiłem w konferencji Ofiara Chrystusa, ohyda spustoszenia, że ohyda spustoszenia nie odnosi się do świątyni jerozolimskiej, ale do Najświętszej Eucharystii. Że w Golgocie Kościoła powtórzy się dramat ukrzyżowania Pana Jezusa, Jego ofiary na krzyżu, tym razem nastąpi uderzenie w Jego Najświętszą ofiarę. Jakby powtórne uśmiercenie Pana Jezusa w Eucharystii, w Jego nieobecności w Eucharystii.
No i proszę bardzo, jak ksiądz Murziński sobie radzi doskonale po prostu z kolejnymi zmianami pradawnych interpretacji Pism Świętych. A więc on tutaj ogłasza, że tą ohydą spustoszenia, a w tej świątyni pańskiej będzie po prostu to, że Eucharystia zostanie jakby powiedzmy zabrana, czy zniesiona, czy w ogóle po tego. Nie wiadomo, co on przez to rozumie. Być może rozumie przez to, że msza trydencka została zniesiona i że ta nowa msza, którą nawet on odprawia, nie jest już taka prawdziwa, albo może nawet ta nowa msza zostanie jakoś jeszcze zmieniona. Nie wiadomo, trudno mi w jego zakamarki umysłu spojrzeć, no ale już samo to, co zrobił wcześniej, czyli zmiana po prostu tego prawdziwego interpretacji świadczy o tym, że błądzi. No a jaka była prawdziwa interpretacja? Znaczy ta ohyda spustoszenia miała stanąć w świątyni jerozolimskiej. Przedtem był to posąg po prostu Zeusa, który, jak to się mówi, Antioch czyli taki jakby władca grecki, będący jakby jedną z takich zapowiedzi Antychrysta, dla desakralizacji świątyni jerozolimskiej ustawił w tej świątyni, prawda, czyli bóstwa pogańskiego, najwyższego bóstwa pogańskiego. I jest to taka jakby zapowiedź duchowa, że Antychryst jak odbuduje tą świątynię żydowską, która kiedyś była świątynią Bożą, a szatan po prostu przez Antychrysta ją przejmie, no to po prostu tym nowym posągiem, tą nową ohydą spustoszenia będzie właśnie sam Antychryst siedzący w tej odbudowanej świątyni jerozolimskiej i podający się za Boga. No ale księdzu Mrozińskiego, mówię, to nie pasowało do jego teorii i on to podał tak jak tego, że to w Rzymie będzie po prostu jakaś za tego. Oczywiście w tej drugiej połowie tygodnia, ale i tej apokaliptycznej, która kiedyś będzie, Antychryst jak się każe adorować Bogiem w Jerozolimie, to jednocześnie wszędzie zakaże po prostu sprawowania Eucharystii, że to jest fałsz i bluźnierstwo, tak będzie opowiadał, że tam nie ma żadnego Boga, czyli Jezusa Chrystusa w tych hostiach konsekrowanych i że trzeba to po prostu niszczyć. Tak to będzie, ale nie chodzi to o spustoszenia, tylko o prześladowanie po prostu chrześcijan. No i to oczywiście takie prześladowanie też zaprowadzi w Rzymie, ale to nie będzie na pewno papież rzymski, tylko będzie to ten jego fałszywy prorok. No, ksiądz Murziński woli po prostu porównać sobie właśnie papieża z tym po prostu antychrystem, czy bestią, która będzie prześladowała Kościół wewnętrznie z tym fałszywym prorokiem, z tą drugą bestią. No więc no, powiedzmy sobie szczerze, nie mówi nic innego, tylko w ukryty sposób, niż po prostu kiedyś mówili protestanci. To powtórzyć trzeba kolejny raz.
Dlatego ohyda spustoszenia, czyli spustoszenie świątyni, jest właśnie pozbawieniem Eucharystii, żywej, prawdziwej obecności Jezusa Chrystusa. Takie mam przekonanie i tym właśnie z Państwem chciałem się podzielić.
No to mają Państwo jeszcze raz potwierdzenie tego, że prawda, on sobie tak to wymyślił, że tutaj odbieramy Eucharystii, prawda, jak to się mówi, jej prawdziwe znaczenie. Co zrobili, szczerze mówiąc, protestanci, bo protestanci na początku, jak wprowadzili protestantyzm w krajach północno-niemieckich, to na początku, żeby wierni nie odchodzili kościoła, którzy byli przyzwyczajeni do katolickiego rytuału, no to po prostu odprawiali te obrządki religijne mniej więcej po katolicku, znaczy według tego, gdzie była też miejsce na konsekrację. Ale już, prawda, tych słów wypowiadanych nie cicho nie wypowiadali i ludzie nie wiedzieli, że po prostu tam się nie ma już żadnego przemienienia po prostu chleba i wina w krew i ciało Pana Jezusa. I nie wiem, czy taki protestantyzm będzie chciał oskarżać po prostu tutaj teraz jakby powiedzmy papieża i księży, no ale z tego co wiem, no to jak to się mówi, konsekracje idą i wszyscy tą realną Obecność Pana Jezusa w obecnych mszach, tych tak zwanych przez niektórych Novus Ordo, jednak potwierdzają, a więc nie wiem, w czym jest problem księdza Murzińskiego. No, znaczy problem jest w tym, że pozmieniał po prostu interpretację, jak wcześniej mówiłem, no ale staram się dopatrzyć, co on może mieć na myśli po prostu w tej swojej fałszywej formie rozumienia tych, prawda, tego działania tego fałszywego proroka i jego posługaczy. No ale mówię, to dziwne jest po prostu, naprawdę dziwne i mówię, protestanci dawnych czasów po prostu, to mówię, klaskają cały czas. Ja się powtarzam, no ale to jest tak ewidentne, że po prostu coś nieprawdopodobnego.
Uważam głęboko, że ten proroczy ostatni tydzień, którego pierwsza połowa wypełniła się w życiu Pana Jezusa, pomazańca, a wierzę głęboko też, że przed drugą stoimy i jest tu naszych drzwi, w połowie tygodnia proroczo łączą się dwie rzeczywistości: ukrzyżowania Pana Jezusa i ohydy spustoszenia w Eucharystii. Dlatego, że dzieło Pana Jezusa, czas Jego nauczania kończy się w połowie tygodnia proroczego ukrzyżowaniem, natomiast czas Antychrysta z kolei w połowie tygodnia zaczyna się od ohydy spustoszenia. Pomazaniec zostanie zgładzony i nie będzie dla niego. To jest połowa tygodnia, a około połowy tygodnia ustanie ofiara krwawa, ofiara z pokarmów, ponieważ znakiem początku wielkiego ucisku i ujawnienia się Antychrysta będzie właśnie ostatecznym uderzenie w Najświętszą Eucharystię, które myślę jest już bardzo blisko.
No tutaj ksiądz Murziński znowu zbliża się z powrotem do prawidłowej interpretacji, bo chodziło o ten tydzień, prawda, jak to się mówi, eschatologiczny, wzięty z proroka Daniela, czyli 7 lat, jak to się mówi. No i że po tej trzyletniej tej działalności swojej Pan Jezus został na krzyżu, prawda, umęczony, zabity i nie było go. No znaczyło to po prostu, że no nie, Żydzi nie przyjęli Mesjasza, że świat praktycznie nie przyjął Mesjasza, no bo poprzez Żydów Pan Jezus miał być przyjęty na całym świecie. A tak się nie stało. No i teraz druga jest sprawa, że błądzi ksiądz akurat Murziński w drugiej części tygodnia, bo nie chodzi o to, że oczywiście zostanie zniesiona ofiara, bo jak Antychryst po tym swoim zmartwychwstaniu, mówiłem wcześniej, będzie walczył z wszystkim, co jest chrześcijańskie, katolickie, to oczywiście też będzie usunie Eucharystię, ale nie to jest w tym najważniejsze akurat. Mimo że tutaj akurat ksiądz Murziński mówi mniej więcej prawdę. Chodzi o to, że Antychryst nadejdzie jakby na podmiankę Pana Jezusa.
Antychryst, przeciwnik Chrystusa. I chodzi o to, że w połowie tego tygodnia, bo mówię, w pierwszej połowie tygodnia Antychrysta, on też będzie miał swój cały tydzień po prostu, ale istotne jest to bluźnierstwo, które nie jest zawarte w usunięciu Eucharystii. To są kwestia prześladowań. Istotne jest to, no chociaż to też ma znaczenie oczywiście, bo oczywiście Pan Jezus jest w Eucharystii jakoś, ale to symbol, ale tutaj już mówimy o relacji osobowej. Jezus Chrystus, ten fizyczny Jezus Chrystus, który prawda, jest Bogiem, który przyjął ciało ludzkie, został umęczony i wstąpił do nieba, a jakiś człowiek na końcu czasów narodzony, który będzie, prawda, pod działaniem demonicznym udawał, prawda, Mesjasza. Ten fałszywy Mesjasz, Antychryst po prostu. Jego prywatny, osobisty przeciwnik Jezusa Chrystusa, który będzie chciał wejść w jego buty, że tak się wyrażę, zająć jego miejsce, zastąpić go. I tu jest ważne po prostu ta relacja, a nie to, że sama Eucharystia zostanie usunięta. Co oczywiście jest ważne, no bo w Eucharystii jest Pan Jezus, ale tu mówimy o tej relacji osobowej między dwoma osobami. I to jest akurat ważniejsze, mimo że ksiądz Murziński tutaj powiedział prawidłowo, ale ta relacja jest akurat odnosząca się do końca czasów ważniejsza.